Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. I dzisiaj następna aktualizacja i uwaga, mamy lonżowanie i to na stałe, już nam go nie usuną. Tak, PD za to lonżowanie będzie zależało od tego, jakby jak bardzo się postaracie przy tym. W sensie, czy wasz koń wszystkie jakby te rzeczy, które oni chcą, wykona dobrze. Dalej, bazar, czyli rabaty te będą dostępne do środowej aktualizacji, którą udostępnimy 21 lutego. Ile? Dziś jest 21 luty, to jaki bazar? Ale coś mi nie pasuje. Chyba do 21 marca miało być, bo dzisiaj jest 21 luty. No ale okej. Zniżki na konie, belgijski koń gorącokrwisty, Morgan i koń lipicański są przecenione o 30%, a koń fryzyjski o 40%, więc to jest naprawdę fajna cena. Co prawda nie znam cen dokładnych tych koni, więc też wam tak nie podam, ale 40% to prawie 50%, to jest prawie połowa, więc spoko. Zwierzaki tańsze o 50% i uwaga, urocze świnki i foczki czekają na bazarze. Foczki są tańsze o 50%. Myślę, że nawet kupię jedną, bo ale to faktycznie te foczki to był taki naprawdę unikat, to było po prostu cacko. Jak ktoś miał taką fokę, to było wow. Mniejsza aktualizacja. Zaktualizowaliśmy system inwentarza. To znaczy, nie zobaczysz zmian, ale to część tegorocznego projektu mającego na celu unowocześnienie systemu inwentarza. Daj nam znać, jeśli zobaczyć jakieś nowe błędy. Twój koń początkowy, ukochany towarzysz, którego otrzymujesz na samym początku gry, zacznie przygodę na poziomie drugim. Dzięki temu nowi gracze mogą łatwiej rozpocząć swoją przygodę na Jorwiku. Jezu, jak oni to ułatwiają! Masakra. Zaraz, nie wiem, będą dawać darmowego konia graczom na pierwszym poziomie. I w następnym tygodniu lonżowanie będzie dostępne na Jorwiku w większej liczbie miejsc. Ciekawe. I jeszcze przeczytam Wam aktualizację z tamtego tygodnia, bo nie robiłam filmu. I tak, poprawki gry. Klawisz E na ratunek. Koniec z grzebaniem w plecaku. To strasznie denerwujące, kiedy biegasz po całym Jorwiku, zbierasz przedmioty, potem musisz się zatrzymać, spojrzeć, ple, ple, ple. Teraz wystarczy, że naciśniesz E, by wejść w interakcję z czymś, co wymaga przedmiotu zadania, który masz przy sobie. Aha, czyli jak dostajemy jakąś rzecz do inwentarza, którą musimy wykonać w zadaniu, wykorzystać, to nie musimy jej przeciągać z tego inwentarza, tylko możemy kliknąć E, tak?
Okej, no fajnie. Trochę wdzięku. Wyścigi i awansowanie konia to ciężka praca. Animacje po ukończeniu wyścigu zostały upiększone. I uwaga, koniec z ograniczeniami wyścigów codziennych w Winnicy. To są te 3 wyścigi u Pauline. Młyn, wyścig wiatraków i 3 wyścigi u Minki w Jodłowym Gaju. Z czego w Winnicy mój nowy wyścig przełajowy albo tor wyścigowy na dworze. Chyba tor wyścigowy na dworze jest plus 250 PD i w Jodłowym Gaju trening codzienny. Trudna trasa Minki z kłodami też jest plus 250, więc można trenować i trenować. Długie paski ładowania, czyli już nie będzie takich tych długich pasków powyżej 10 sekund, tylko będzie jakiś filmik, przerywnik filmowy. Okej. No dobra, no to co, idziemy sobie zobaczyć to lonżowanie, bo ja tu się sobie gadam i gadam i gadam. O matko kochana, coś mi się klikło. Za długie pazury, za długie pazury, no. Uuu. Dzień dobry, nawet wyglądasz jak taki instruktor w okularach. Fajnie. Hej Paula, chcesz spróbować sił w lonżowaniu? Tej Buttercup trochę potrenujecie i pogłębicie swoją więź. Czasami robię to przed lekcjami, by pozwolić mojemu wierzchowcowi rozgrzeć się i rozładować nieco energii. Lonżowanie może być również alternatywną dla jazdy podczas ćwiczeń. Często używane jest w przypadku młodych koni, by nauczyć je komend i pozwolić im rozwinąć mięśnie, zanim zaczną być ujeżdżane. Konie nie zaczną same w cudowny sposób chodzić wokół nas, musimy wydawać im odpowiednie polecenia, by zrozumiały, co mają robić. Jeśli chcemy, by wierzchowiec przyspieszył, musimy go do tego zachęcić. Jeśli chcemy, by zrobił większe kółko wokół nas, musimy nieco popuścić lonżę i poprzez język ciała oraz głos poprosić go o odsunięcie się. Chcę spróbować i zobaczyć, jak to się robi. W realu nauczenie młodego konia lonżowania to jest po prostu tak z doświadczenia. Jeśli ten koń jest taki, że nawet nie potrzebujemy bata, nic, tylko się cmoknie i ten koń już leci kłusem, to według mnie jest o wiele prościej niż jak jest taki koń wstrętny, który stoi i nawet na tego bata nie reaguje. To jest po prostu straszne. Okej, sterowanie, skupienie. Rozpocznijmy od wydawania polecenia, by koń przeszedł wstęp. I już wiem, że teraz strzałka w bok, w prawo to jest do stępa, bo wcześniej klikałam jakby strzałkę do góry. Stęp, no jest stęp. Teraz zwiększ nieco okrąg poprzez popuszczenie liny, czyli stajemy strzałeczkę do góry. Okej, i on sobie idzie dalej stępem.
W kłus. Dobra, lecimy kłus. Fajny ma kłusik ten koń, ale tą szyję ma troszeczkę za wysoko. Dziwnie to wygląda. Okej, jeszcze popuszczamy. Gdyby to wszystko tak pięknie wyglądało, to no, to by było pięknie. Konie często same zmieniają tempo chodu lub trasę, właśnie dlatego podczas lonżowania trzeba pamiętać o utrzymywaniu koncentracji i wydawaniu odpowiednich komend, by wierzchowiec wiedział, co ma robić. W przeciwnym wypadku po prostu się zatrzyma. Ło, wyskoczyło mi coś, dobra. Do kłusa. Proszę bardzo. Tak. Konie bardzo lubią odpoczywać. I mamy kłusik i teraz co? Aha, okej. Stęp. Temp. Dobra, jest temp. Masz do tego talent. Już? Szybko coś. Dobra, wsiadamy sobie na naszego konika. I to tyle jest tego lonżowania? Trochę mało, a galop? Gdzie jest galop? Chyba że to było takie przyuczenie. Fioletowy. A, czyli to też możemy ten... Plus 50 tylko? Matko boska. Stęp. No dobra, idź koniu stępem. Ja ogólnie w realu bardzo lubię lonżować sobie konie na takim mniejszym kole jednak niż na większym. Nie wiem, jakoś tak mi lepiej po prostu. Czas na kłus i kłusik robimy z tego pasa drugiego. O, właśnie tego pasa, tak. Zmieniamy pasy, jeszcze brakuje kierunkowskazu. Idź kłusem. No. Czas na galop. I klik, galopik. Proszę galopować. Czemu na złą nogę? Zmieniaj proszę pasy. Kłus i zmiana pasa. Dobra, to jest już trudniejsze. To jest już trudniejsze, to ja rozumiem. Galopik. Proszę bardzo. No jak to ładnie wygląda nawet. O, stęp, stęp, stęp. Ja sobie zagalopuję. Wow, wow. Jest stęp. <laughs> I to już będzie koniec chyba, nie? Zawsze się wstępem kończy. A nie. No. Aha, kus. Dobra. Koń mi się przestał skupiać. Jak po sznurku. Koń mi się przestał skupiać. Dobra, no to było na tyle, no nic więcej tutaj nie ma zbyt dużej filozofii. A, skończył się nasz ten tydzień szczęśliwego konia. No cóż, ale i tak mam zamiar kupić sobie tego starego fryza, którego, że tak powiem, wstrętnie usuwają, wyrzucają nam z wyspy, a przez to, że on ma te szczoty takie, on ma takie, wiecie, stare szczoty, w sensie w starej grafice. I mi się to tak podoba, że ja muszę mieć tego konia. Więc na następnym filmiku pewnie będę siedzieć na tym fryzie. A więc tak, no lonżowanie spoko, można się pobawić, pewnie ludzie nagrywający jakby tą realne życie w Star Stable na pewno będą zadowoleni. A więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!